Send my mind away when all I need is so near. I'm taking breath so deep when all the air gets so thin. Big words I hear with small deeds I live. I stare upon horizons, all the colors they hide. I walk inside the dream and watch my world escalate. Run for the light, the darkness I crave.
No cześć, z tej strony Muradin, a to są pierwsze z wrażeń związanych z E3. Zapraszam.
So Witchers are trained from birth to find and kill monsters for reward. Here we're about 10 hours into the game on a griffin hunt.
A zaczynamy od konferencji Microsoft, podczas której pojawiło się najwięcej ciekawych tytułów.
The griffin is nearby, so we prep for a possible encounter.
Ze wszystkich konferencji chyba, które miały miejsce w poniedziałek 9 czerwca.
Bring items needed for combat in this instance, a set of buffing potions and a small crossbow.
O ile w zeszłym roku pojawiło się bardzo dużo informacji na temat samej konsoli, tak, na temat Xbox One i podobnie było u Sony, tak w tym roku, tak jak było zapowiedziane na początku, będzie więcej o grach i tych gier było naprawdę sporo.
As mutants, Witchers possess heightened senses that can be used on command to, among other things, track prey.
No i na pierwszym miejscu, jak dla mnie, no i chyba dla wielu graczy, no była nowa odsłona Wiedźmina, czyli Wiedźmin 3 Dziki Gon.
We can better perceive visual and sound clues in this state.
I potwierdza się to, że jednak Wiedźmin będzie jedną z lepszych gier RPG ostatnich lat, ale wydaje się być lepszym od Dragon Age Inquisition, co wielu będzie traktować na pewno Dragon Age'a jako przystawkę przed Wiedźminem, głównie dlatego, że jednak dwójka pozostawiła dość słabe wrażenie na graczach.
So the bolts we fired will leave a trail of blood behind to help us track it. This sequence is set in a vast wilderness area known as No Man's Land. We can traverse any viewable location in the world,
W ogóle seria Wiedźmin staje się ewoluować z części na część.
all the way to the mountain peaks in the distance and beyond.
I o ile w jedynce były pewne błędy, w dwójce też były błędy, ale były to, co było poprawione w jedynce, potem troszeczkę było zmienione w dwójce.
So we're losing him now, so we need to pick up his tracks again.
I teraz trójka wygląda naprawdę wyśmienicie. Podczas gameplaya zaprezentowanego na konferencji Microsoft, powiem szczerze, spodziewałem się naprawdę tego, że właśnie ta gra będzie tak naprawdę bardzo dobrze wyglądać. I gdyby nie to, że do premiery jest bardzo dużo czasu, bo premiera jest zapowiedziana na 25 lutego, to powiem szczerze, że jeżeli ta gra by się pojawiła na przykład w tym roku, no to zapewne byłaby na pierwszym miejscu na mojej liście wszystkich zakupów growych ogólnie. Zaprezentowana została walka, zaprezentowane zostały nowe umiejętności Geralta, czyli właśnie śledzenie zwierzyny poprzez upuszczoną przez nią krew, można tak powiedzieć. No to, że Geralt skacze i to jest chyba największe zaskoczenie, bo jak zawsze Geralt nie potrafił skakać, no i wielu wręcz, nawet można było powiedzieć, że Ludzie z CD Projekt Red wręcz chcieli nam pokazać, że Geralt potrafi skakać, więc dlatego tak ochoczo skakał sobie z górki w dół. I powiem szczerze, że naprawdę Wiedźmin 3 Dziki Gon będzie jednym z najciekawszych tytułów, jeżeli chodzi o nadchodzący rok.
Damn it. We only came for a brood of
Nie wiem, czy będzie mógł się mierzyć z Dragon Age Inquisition o tytuł najlepszej gry
What are you doing here?
Tracking a griffin.
roku. Na pewno będzie
Trail took me through here.
Seems I had a stroke of luck then.
walczył o tytuł najlepszej gry targów i czy
Thank you.
Look like deserters.
to jeżeli chodzi o RPG, czy to chodzi o gry ogólnie i wydaje mi się, że Wiedźmin może być naprawdę, naprawdę mocnym faworytem, jeśli
Could be more bandits in the area. I'll come back once I'm done with the griffin, just in case.
Fine.
chodzi o tego typu sprawy.
Happy hunting.
Tak czy inaczej, Wiedźmin 3 Dziki Gon, naprawdę bardzo dobre wrażenie i oczywiście z tyłu przygrywający Percival to jest wręcz magia i no kurczę, no wielu chyba graczy chce już dorwać się do gry, już chce grać i nie będę zdziwiony, jeśli 25 lutego wszyscy pójdą do sklepów, wykupią wszystko, co będzie dostępne i tak naprawdę wszystkie ulice upustoszeją, bo wszyscy będą grali w Wiedźmina.
Monster hunting quests can often intersect in the open world with points of interest. So by dispatching those bandits, we can now return to the herbalist later in the game. For now, we'll continue on the hunt.
I to nie będzie wielkie zdziwienie w Polsce, a mi się wydaje, że też i na świecie. Będzie to jedna z tych gier, które zrobią naprawdę dużą furorę poza granicami naszego kraju, a później to już zobaczymy. Mam nadzieję, że jednak ten Wiedźmin nie skończy się na trzeciej części, że seria będzie kontynuowana, może nie tyle, co będzie kontynuowana linia Geralta, ale może coś z Ciri, może nie wiadomo, zobaczymy. Tak czy inaczej, no wydaje się, że po Wiedźminie będzie Cyberpunk i potem może będzie kolejny Wiedźmin, na co mam wielką ochotę. No i tak jak już wcześniej wspomniałem, Wiedźmin 3 Dziki Gon chyba najlepiej zaprezentowana gra, jeśli chodzi o konferencję Microsoftu, ale to nie jedyne gry, nie jedyna gra, która mi się akurat spodobała na tej konferencji. Kolejna gra, która pojawiła się na konferencji Microsoft, a później się pojawiła też na konferencji Ubisoft, to był Assassin's Creed Unity. Rewolucja francuska, można powiedzieć, w czystej postaci i powiem szczerze, że oglądając konferencję Microsoft troszeczkę byłem zaniepokojony. Dlaczego? Dlatego, że pokazana była misja, w której wykorzystywaliśmy możliwości bractwa. To była misja, w której mogliśmy grać w kooperacji na 4 graczy. Każdy z nich miał różne inne zdolności, inne uzbrojenie. I tak naprawdę powiem szczerze, że ogólnie ma to swój urok. Bardzo mi się to podoba, dlatego że to w pewnym sensie jest nawiązanie do czterech muszkieterów, co związane z Francją jest oczywiście i może się wielu podobać. Natomiast ogólnie Assassin's Creed Unity, jeżeli chodzi o samo to, jak wygląda, samo to, jak się prezentuje, prezentuje się naprawdę dobrze. O ile nie przypadł mi do gustu Assassin's Creed Black Flag, głównie dlatego, że po prostu nie lubię klimatów pirackich, no to klimat rewolucji francuskiej, tym bardziej, że zaprezentowało się to naprawdę soczyście, naprawdę brutalnie. I ciekawe, jak będzie naprawdę tak w 100% oddawało ten klimat rewolucji francuskiej i tego, co się działo w tamtym okresie, dość burzliwym dla Francji. Bardzo mi się spodobało to, co mogliśmy drużynowo robić w grze. Oczywiście wiadomo, że To wygląda tam dosyć idealnie, tak? Że najlepiej oczywiście będzie się współpracowało z drużyną na przykład na TeamSpeaku czy na czymś innym. Natomiast wszystko to, co było pokazane, sprawdzało się w 100% i coś tak czuję, że naprawdę Assassin's Creed Unity może być tą częścią Assassin's Creed, która po naprawdę udanej drugiej części i wizycie we Włoszech może mi naprawdę mocno przypaść do gustu, bo o ile trójka była fajna, dosyć ciekawa, ale troszeczkę chyba źle poprowadzona pod względem głównego bohatera, to Assassin's Creed Unity prezentuje się naprawdę wybornie. W tym od strony graficznej, po prostu animacje moim zdaniem tego całego wspinania, tego co możemy robić, to tak naprawdę może być naprawdę dobry i dopracowany Assassin's Creed od Ubisoftu. Tak czy inaczej Assassin's Creed Unity bardzo też pozytywna prezentacja i no jeśli ktoś lubi w ogóle serię Assassin's Creed, no to na pewno czeka na kolejną część. Reszta, która nie grała, też mi się wydaje, że będzie chciała na pewno po tą grę sięgnąć. No i no co, no czekamy. Czekamy na premierę Unity, która chyba w tym roku ma mieć miejsce.
We can work together. Spare me, please. They're only peasants!
Trzecią grą, która zwróciła moją szczególną uwagę na konferencji Microsoft, to był Tom Clancy's The Division. Tutaj też można byłoby powiedzieć, że tak troszeczkę Ubisoft takie dość poważne dzieła wytacza na konferencji Microsoft, a później na konferencji Ubisoftu troszeczkę bardziej skupił się na innych tytułach. Nie zmienia to faktu, że The Division po tym, co zostało zaprezentowane w Watch Dogs, czyli wcześniejsze trailery, które były super cudowne, bardzo, bardzo dobrze się prezentowały, teraz chyba wiele osób podchodzi do The Division z pewnym umiarkowanym optymizmem. Jednak no, gra wygląda naprawdę dobrze. No, ten klimat Nowego Jorku, trawionego przez wielką epidemię, coś w tym jest. Jest ta walka o przetrwanie, jest... No i ogólnie gameplay zaprezentowany podczas konferencji Microsoftu to nie było coś, co urywało, tak? Coś. Coś nie miało raczej niczego urwać. Miało po prostu pokazać, jak ta gra wygląda podczas zabawy. I mnie ogólnie zawsze te wszystkie gry sygnowane nazwiskiem Toma Clancy'ego niestety już nieżyjącego, można byłoby powiedzieć, że zawsze będą bliskie mojemu sercu i zawsze będę za nimi.
This must be where they were talking about.
Troszeczkę mógłbym powiedzieć, że ta gra, no nie wiem, chyba miałem troszeczkę inne wyobrażenie na temat tego tytułu. Miałem wyobrażenie takie, że jednak będziemy mieli właśnie ten swój oddział, ten tytułowy The Division, że jednak będziemy się mierzyć z innymi graczami na świecie, a się okazuje, że będziemy głównie po prostu działać w czwórkę, w zespole, czy tam w trójkę i będzie to polegało po prostu na tym, że będziemy wypełniać różne misje.
There you are. Okay, we're about to unlock my base. It's up here on the right.
To będzie takie dosyć, moim zdaniem, dobre połączenie. I tutaj też można byłoby powiedzieć, że gra pod względem ogólnie tego, co w niej jest, też prezentuje się całkiem dobrze.
I can't. He's getting away.
No tutaj można byłoby powiedzieć, że wiele patentów zostało zaczerpniętych między innymi z Watch Dogs. I tutaj też wiele osób mogłoby narzekać, że jednak gry Ubisoftu od jakiegoś czasu można byłoby powiedzieć, że są praktycznie takie same, czyli tak naprawdę mamy takie samo przechodzenie między osłonami, chociaż powiem szczerze, że animacja przechodzenia na przykład przez samochód, która została zaprezentowana, mi się całkiem podobała, te animacje nie są wcale złe.
Holy crap. There's loads of them. I'm gonna switch my weapon.
Chociaż no niestety, no tych nawiązań do innych gier Ubisoftu będzie na pewno sporo.
I'm moving up. Chris, can you mark some of these guys?
Ale mógłbym powiedzieć, że naprawdę The Division robi całkiem porządne wrażenie.
I can't move, I'm pinned.
To jest właśnie tak jak mówię, to jest taki dosyć umiarkowany optymizm, że jednak ta gra pewnie wiele się zmieni, najprawdopodobniej już jak pojawi się, chyba, nie pamiętam, czy to w następnym roku będzie miała premierę, czy dopiero w 2016.
Oh God, look out. Wait. Hold on. Oh, there's a guy right behind me.
Ale tak czy inaczej The Division no, robi całkiem dobre wrażenie, czekam na The Division na pewno, tym bardziej, że się pojawi na pecety.
All right, you're fine. Get up.
Tylko jednak tutaj trzeba zachować pewien umiar, po prostu troszeczkę nie myśleć o tej grze, że będzie to na pewno killer, tak?
Turret's down. Get this guy on the left. Good. Okay, go, go. We gotta move up forward.
Będzie to na pewno coś solidnego, będzie to na pewno fajny tytuł. No i tylko pytanie, ile z tych wszystkich rzeczy pokazanych na targach, czy to wcześniejszym E3, czy na tegorocznym E3, spełni się już w grze wydanej.
Somebody do something. Come on.
I no co, tylko chyba życzyć tego, żeby Ubisoft wydał coś naprawdę bardzo porządnego.
Okay, that was good. Welcome, guys. So this is the base of operations. Yeah, that's what I was thinking.
It's huge.
Let's try to get medical online first.
When you're ready, open your eyes. I think we're making progress in these sessions. You say the flashbacks have stopped.
Ostatnia gra, która mi się najbardziej spodobała, tylko tutaj właśnie jest taki dosyć duży problem, dlatego że zaprezentowany kawałek, taki trailer z gry Rise of the Tomb Raider.
This is excellent improvement, but I'm concerned that you're still shutting yourself away at home. It's important to gradually take steps into the outside world.
Pamiętamy, jak wyglądał trailer do pierwszego Tomb Raidera i problem w tym wszystkim jest taki, że na pewno ta gra nie będzie tak wyglądać.
Take some walks.
Wiem, że Next Gen robi cuda i tak dalej, no ale jednak to jest kontynuacja przygód Lary Croft, która pojawiła się w pierwszej odsłonie, która, powiem szczerze, chyba była jedną z tych gier, które chyba były niedocenione.
Maybe pick up a nice hobby. Girl your age, you should be exploring new horizons. I'd like to know you're taking care of yourself. For many people, these traumas become a mental trap.
Tak czy inaczej prezentuje się Lara już jako taka, już po tych wydarzeniach właśnie z pierwszej części, troszeczkę może nadal nie wierzę w to, że ona już nie ma żadnych skrupułów, że może, nie wiem, ma jakieś problemy związane z tymi wydarzeniami, które miały miejsce w pierwszej części, może będą miały wydarzenia w drugiej.
They get stuck like a ship frozen in ice. But there's another type of person.
Tak czy inaczej, no Tomb Raider, właśnie powstanie właśnie tej Lary Croft zapowiada się całkiem ciekawie i ciekawe, co
Do you know what happens to them? They scroft.
We become who we're meant to be.
będzie dalej. Premiera w następnym roku na święta, to też chyba jest całkiem dobrym znakiem.
Hey! See you on the other side. Spaceman! I'm seeing heavy enemy fire on our drop craft!
I teraz czas na kilka gier, które może nie tyle co mnie bardzo zaciekawiły na konferencji Microsoftu, co po prostu uważam, że będą może warte zagrania, warte obserwowania w najbliższym czasie. No i tutaj pierwsza gra, która otworzyła konferencję, czyli Call of Duty Advanced Warfare. I tutaj powiem tak, ja już od jakiegoś czasu z kodem mam niestety taki problem, że on nie wywołuje we mnie takiego wielkiego wrażenia. Po prostu to będzie taka gra w stylu takim, jakim kod nas przyzwyczaił już od lat.
Resetting drop point!
Nie będzie to tytuł zły, nie będzie to tytuł bardzo dobry, ale będzie to po prostu grywalna gra, która ma na celu po prostu dać dość prostą i nieskomplikowaną rozgrywkę. Niestety będzie moim zdaniem, no dla mnie troszeczkę tam za bardzo wszystko wygląda podobnie jak na przykład w Crysisie, tak?
You still in one piece.
Te patenty ze skakaniem z jakimś takim, nie wiem, czy to jest jetpack, czy jakiś inny rocket pack.
Mitchell, get the door.
Po prostu nie wiem, no ja po prostu nie kupuję tego aż tak bardzo, natomiast uważam, że to będzie taka dość przyjemna i odprężająca rozgrywka, która może nie ma na celu rewolucjonizować gatunku FPS, ale no będzie całkiem przyjemna do grania. No i oczywiście mi się najbardziej spodobało to, że ogólnie cały gameplay był osadzony w Seulu, tak? Czy w innym mieście koreańskim było pełno koreańskich znaków i hangula, więc to już jest na pewno na dużym plusie. Natomiast ogólnie, no kod jak kod. Co roku taki, można powiedzieć, że taki sam, jeżeli chodzi o styl, jeżeli chodzi o klimat, że tak naprawdę mało co się zmienia. Ewentualnie zmieniają się tylko i wyłącznie aktorzy albo troszeczkę wystrój czy wyposażenie naszych żołnierzy. Tak czy inaczej, Call of Duty Advanced Warfare, gra, która będzie na pewno ciekawym tytułem, zapewne kilka, na pewno wiele, wiele pudełek sprzeda się w momencie premiery, wielu pewnie skoczy po koda do sklepów, no ale jednak ja jestem takiego wrażenia, że po prostu ten kod się pojawił i Nie jest to wcale nic jakiegoś rewolucyjnego. No, tak czy inaczej, Call of Duty Advanced Warfare, jak dobrze pamiętam, premiera w tym roku.
Welcome to a place of magic, fairy tale, and myth. This is where we can discover the stories and characters of Albion. This is Bright Lodge, the social heart of Fable Legends, and your home in the game. Say hello to Sterling. He's a classic Fable character.
The fate of Albion hangs in the balance. Enter hero, brave, noble, capable of self-narration.
Inny tytuł, który też pojawił się na konferencji Microsoft, to Fable Legends.
In this growing town, an ancient artifact.
I powiem szczerze, że to jest takie dla mnie gra, która z jednej strony wywołuje bardzo pozytywne wspomnienia, dlatego że pierwszy Fable był przeze mnie ogrywany dość mocno przez wiele lat, czy to w momencie, kiedy dostałem swoje pudełko z grą tuż po pojawieniu się w wersji na pecety,
While humanity and its champions venture into untamed lands and primeval forests, the natural world prepares to strike back. Magical beasts, monsters, and even nastier creatures are marshaling their forces to defeat those who dare trespass into their realm.
We get in, we get out, swift and smooth.
czy to w momencie, kiedy później po latach usiadłem jeszcze raz do Fable.
Family motto and lifestyle choice, old chap. Shut up, Sterling.
Później zagrałem sobie w Fable 3 i tak naprawdę, no, bardzo mnie ta gra odrzuciła. Może dlatego, że była dość dziwnie stworzona i ten system menusów bardzo mnie po prostu jakoś tak zniechęcił do grania.
All right, boys and girls, this is where it gets serious.
Natomiast Fable Legends, najprawdopodobniej, nie wiem, czy to jest Xboxowy exclusive, chyba wydaje mi się, że tak.
This quest shall lead me to honor, glory, and treasure.
Natomiast ogólnie Fable Legends prezentuje się tak jak wiele gier next-genowych i to chyba też trzeba powoli już o tym myśleć, że coraz więcej gier będzie właśnie, jeżeli już będzie nazywanych next-genami, najprawdopodobniej będą to gry w koopie, żeby to właśnie już tak w 100% socjalizować graczy, żeby coraz więcej spędzali czasu z innymi graczami.
I'll be taking this.
No i niestety, ale z drugiej strony to ma swój urok. Fable Legends to będzie gra, w której będziemy mieli 4 bohaterów, z których mi się najbardziej podoba i to już też okazałem na Twitterze Inga.
Our vision is for more than just a cooperative Fable. We want to create an experience unique in multiplayer gaming, something innovative and something dramatic.
Nie oczekuję, że będzie to gra jakaś zabójcza, tak? To jest kolejna gra, którą kojarzymy klimatem, będzie
We needed a new challenge for you, our players. In Fable Legends, you can be the villain.
to całkiem przyjemny tytuł, mam nadzieję, że lepszy niż trójka.
The villain player in Fable Legends brings a whole new perspective to the game, controlling the world from above like a malevolent god.
Może nie zabije we mnie tej wielkiej miłości do pierwszej części Fable, natomiast ogólnie rzecz biorąc, jeżeli kupiłbym, jeżeli miałbym nabyć konsolę Microsoftu i miałbym kupić grę, najprawdopodobniej w Fable Legends bym się zaopatrzył, ale na razie mam nadzieję, że z czasem będziemy wiedzieć coraz więcej na temat tego tytułu.
Every creature, every trap, and every spell you've seen so far, every challenge our heroes are about to face, the villain orchestrates it all. If you're the villain, it's your job to do the worst. You decide how, where, and who to target with your many evil powers and tricks.
Mam taką cichą nadzieję, że jednak Fable Legends z czasem pojawi się na PC-tach. Co już nieraz pokazał Microsoft, że niektóre gry pojawiające się na Xboxa pojawiają się na PC-ty.
How does our story end? The outcome of each of
I kolejna gra, która też jest ekskluzywem Xboxowym i raczej poza niego nie wychodzi, to jest oczywiście seria Forza. Forza Motorsport 5, tak? Dobrze, nie wiem, czy dobrze mówię, dlatego że ogólnie nie jestem wielkim fanem Xboxa. Dostanie, przed pojawieniem się Forza Horizon 2, pojawiła się informacja na temat tego, że dostanie tor Nürburgring, tak? Ten duży tor Nürburgring, który jest dosyć legendarny. Natomiast sama Forza Horizon 2 zaprezentowała się na trailerze całkiem porządnie i powiem szczerze, że to jest też taka jedna z tych gier, które jeżeli miałbym Xboxa, to najprawdopodobniej bym się w nie zaopatrzył. To jest tak samo, jakbym na przykład kupił PlayStation, tak? PlayStation 4 i bym kupił sobie najnowsze Gran Turismo, bo po prostu to są całkiem porządne gry wyścigowe, tak? To są gry, które powinno się kupić i się ich nie przechodzi dość szybko. Po prostu możemy się bawić bardzo, bardzo długo, cieszyć się rozgrywką. To jest właśnie taki jeden z tych tytułów. To jest tak samo, jak kupujemy na przykład kupujemy konsolę, no i szukamy jakiegoś tytułu, w której będziemy mogli grać zawsze i nie będzie on się kończył. No to kupujemy Tekkena. No to w ten sam sposób możemy potraktować Forzę, tak? Która pojawia się, można powiedzieć, że raz na jakiś czas i jest naprawdę porządną grą wyścigową, tym bardziej, że ogólnie Forza Horizon 2 będzie miała otwarty świat, będziemy mieli wiele różnych typów wyścigów, nie tylko takie na szosach, ale też i na bezdrożach, będziemy mogli tam... Powiem szczerze, naprawdę, to jest jedna z tych takich ciekawszych gier, bardzo pozytywnie ją odbieram. No i na koniec, z tych rzeczy, które mi się najbardziej spodobały właśnie na Xboxa, czyli dodatek do Dead Rising 3, czyli Super Ultra Dead Rising 3 Arcade Remix Hyper Edition EX Plus Alpha Prime. Można powiedzieć, że to jest hołd chyba oddany wszystkim tytułom Capcomu, które pojawiły się na przykład związane ze Street Fighterem i innymi tego typu grami. Tak czy inaczej powiem szczerze, że to jest dodatek, który dodaje dużo, dużo właśnie rzeczy związanych z uniwersum samego Capcomu, z tego, co się tam pojawia, z różnymi grami. Dużo bonusów, dodatków, wszystko to związane właśnie z kolejnymi urodzinami Capcomu i powiem szczerze, że ten dodatek mnie osobiście by kupił. Problem tylko w tym, że Dead Rising 3, tak jak już wcześniej wspomniałem w przypadku Fable, no niestety, ale to jest tytuł, który ma już niedługo mieć premierę na PC-tach i no Dla samego tego dodatku raczej mało kto będzie tu kupował całą konsolę. Tak naprawdę można byłoby powiedzieć, że nic aż takiego nie tracimy, nie mając tego dodatku. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, dodatek naprawdę zapowiadający się całkiem fajnie. To ma dawać dużo radochy, dużo frajdy z zabijania zombie. No i najprawdopodobniej tak będzie, tym bardziej, że będziemy mieli wielu starych, dobrych znajomych z Dead Rising, których na pewno wielu graczy kojarzy, lubi i no, ubrać na przykład, nie wiem, walczyć jako Ryu na zombie, no to jest jednak coś. No i to tyle, jeżeli chodzi o tytuły, które mnie najbardziej zainteresowały podczas konferencji Microsoftu. Konferencji, która była naprawdę solidna i tutaj nie ma co mówić w porównaniu z zeszłoroczną konferencją związaną z Xbox One. Powiedzmy sobie szczerze, po prostu gracze dostali to, czego oczekiwali, czyli dostali gry, dostali całkiem sporo gier. Te gry, które zaprezentowałem w tym materiale, to są tytuły, które mnie osobiście zainteresowały. I to są gry, które w większości nie są tymi takimi ekskluzywami Xboxowymi, głównie dlatego, że po prostu ja jako gracz, jeżeli miałbym wybierać konsolę, najprawdopodobniej wybrałbym PlayStation.
Cover mechanic, right?
Natomiast ogólnie wiele gier się jeszcze pojawiło, o których tutaj nie wspomniałem, między innymi Evolve, pojawił się także Sunset Overdrive, czyli jak dla mnie to taka wariacja związana z Devil May Cry'em, z Prototypem może nie, ale jeszcze można byłoby dodać tam, nie wiem, Dead Rising, tylko że z potworami, które wszędzie bryzgają pomarańczowym czymś, jakąś plazmą. Pojawiło się też Ori, tak? Czyli gra taka dość w klimatach indie, tak? Pojawił się zestaw wszystkich części Halo, które zostały do tej pory wydane i pojawią się na Xbox One w wersji zremasterowanej i przy okazji zostało zapowiedziane, że przy kupnie Halo będzie można uzyskać dostęp beta do Halo 5.
You and your crate are safe now. Oh, hey! Welcome to spectacular Sunset City.
I no dla mnie, ja osobiście nie pochwalam takiego podejścia, że kup wszystkie cztery części, pograsz sobie w chwilę w piątkę i to jeszcze to był tryb multiplayer.
Here's the situation. A contaminated energy drink has turned everyone into mutants. There are survivors doing whatever they can to get by.
Tak czy inaczej, no wiele tam było gier, które... O, jeszcze Scalebound był na przykład, to też tak trochę w stylu Devil May Cry.
But some of them are dicks, attacking others for their stuff. Whoop, ignore that one.
Jak ktoś oglądał pierwszy raz, zobaczył Platinum Games i tak popatrzył sobie, co to jest, no to w pierwszej kolejności to widziałem przed oczami Dantego z ostatniego Devil May Cry'a. No i jeszcze Crackdown 3 był. Tak czy inaczej, ogólnie rzecz biorąc, Microsoft pokazał całkiem solidny line-up. Problem niestety w tym, że większość tych gier to były gry multiplatformowe, które pojawią się też i na PlayStation 4 i pojawią się także na PC-tach w większości. Na przykład właśnie Assassin's Creed, pojawi się na pewno Kod nowy, no i oczywiście Wiedźmin. Jeżeli chodzi o inne gry, no tutaj chyba ja osobiście uważam, że największym minusem konferencji Sony, ale i te, znaczy Sony, tutaj chciałem też o Sony powiedzieć, ale konferencji Microsoftu, a przy okazji innych, bo na przykład też Sony, O którym będę później mówił, był problem tego, że gry indie, moim zdaniem, już nie są w rozumieniu firm tutaj Microsoftu i Sony, już nie są grami indie. To nie są gry, które są niezależne. To są gry, które już są promowane i coś w tym już jest, że ten gatunek indie, ten taki prawdziwy, który, nie wiem, pojawiał się na przykład na płytkach CD z gier, no to już no najzwyczajniej w świecie nie ma już tego niezależnego, tego prawdziwego smaczku. Także inaczej te gry indie też się pojawią, będą się pojawiać całkiem sporo, te wsparcie konsolowe tych gier będzie naprawdę spore. Jeszcze raz podsumowując, naprawdę konferencja Microsoftu wypadła bardzo, bardzo, bardzo pomyślnie i chyba na tle wszystkich, które się pojawiły, no można byłoby się pokusić, że chyba tym Wiedźminem wygrała wszystkie konferencje, które później się pojawiło EA, później się pojawił Ubisoft, no i na końcu tego dnia Sony. Tak naprawdę można byłoby powiedzieć, że Microsoft ma czym odpowiedzieć na to, co chce zaprezentować Sony i przy okazji naprawdę, naprawdę tutaj będzie na pewno wojna między różnymi takimi ekskluzywami związanymi z bonusami do gier. Z czasem będzie się tych takich ciekawych tytułów na konsolę Xbox One pojawiało się jak najwięcej, no i mam nadzieję, że z czasem pojawi się także nowy Gears of War. Chociaż znając to, co zobaczyliśmy w przypadku na przykład Halo,
Really? Where's the rest of your game?
Oh, I almost forgot the best part.
no to możemy się spodziewać najpierw zremasterowanej wersji wszystkich Gears of War'ów na Xbox One, a potem dostaniemy betę nowego Gears of War'a, a później dopiero będzie na przykład na E3 2016 będzie informacja, no
Check this up last night.
Okay.
mamy nowego Gears of War'a, tak?
Not bad. But wait till you see my game.
Tak czy inaczej dziękuję wszystkim za wysłuchanie tego dość długiego podsumowania. No i zapraszam na kolejne, które
Welcome to Desert of Death.
I see desert, but I don't see any.
pojawi się na moim kanale już jutro i będzie związane z konferencją EA, która, no powiem szczerze, chyba zaskoczyła.
Right.
Ale czy zaskoczyła pozytywnie, czy negatywnie, to już dowiecie się jutro. Tyle ode mnie, trzymajcie się, do zobaczenia i usłyszenia.
That was awesome.
I told you.